Dzień dobry, przed Wami rozkład na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla osób spod znaku Skorpiona. No i zobaczmy. Letni miesiąc, no to może coś dobrego, co? Król kielichów, as monet. Ha, ale jest czwórka mieczy. Czemu? Mhm. Będzie wyglądało to mniej więcej w ten sposób, jakbyście się starali, czyli próbujecie uszczęśliwić kogoś, mm, siebie i kogoś, bo jest jednak dziesiątka kielichów, czyli tak jakby próba zadowolenia nie tylko siebie, ale też i osoby, które są wam najbliższe. Coś kupujecie, coś opłacacie, no bo jest as monet, yy, no ale jednak nie wychodzi temat. Bo jest tutaj czwórka mieczy, karta mówiąca o tym, że potem, yy, czy to ze względów zdrowotnych, czy może trzeba będzie jeszcze coś zmieniać, coś korygować. No, że intencje są super, tylko potem wychodzi to jakoś trochę pokracznie, sorry za określenie. No, zobaczcie. Cesarzowa, jeżeli chodzi o ciążę, to ja bym powiedział, że tu trzeba być ostrożnym. Trzeba być ostrożnym, bo mm, no tu jakieś sprawy medyczne wychodzą. Tu jakieś sprawy medyczne. Nie to, żeby się od razu straszyć, że o matko jedyna ciążę stracę czy coś, ale możliwe, że będzie na przykład do opłacenia konsultacja jakaś prywatna. Wiecie jak to jest, że strzeżonego Pan Bóg strzeże i tutaj jakieś takie dodatkowe historie wychodzą, że trzeba będzie coś ponad to zrobić, żeby było jak najlepiej. Ogólnie wychodzi na to, że Skorpion będzie dbał nie tylko o siebie w tym miesiącu, ale też i o inne osoby. To chyba dobrze, nie? E, Okej, to teraz co będzie wyzwaniem dla Skorpionów? Hmm. Dwójka buław, podjęcie jakiejś decyzji. Podjęcie jakiejś decyzji. Zobaczcie, i tam było też wcześniej powiedziane, że wy będziecie podejmować decyzje, które mają uszczęśliwić nie tylko ciebie, ale też i otoczenie. Wydacie jakieś pieniądze, tylko teraz jest powiedziane tak, każda ta decyzja niesie za sobą jakieś konsekwencje, które będą wpływały na wasze życie.
No i trzeba mieć tego świadomość, dlatego wyzwanie, nie? Czyli, że no to już trzeba się na coś zdecydować, bo to będzie ważne. Czyli na przykład, jeżeli to chodzi rzeczywiście o ciążę, jakieś tam dodatkowe badanka prywatne czy coś, no to tu jest powiedziane, że na przykład nie oszczędzaj na, na pieniądzach, bo na zdrowiu to się nie oszczędza, jeżeli masz możliwości oczywiście, nie? Co jeszcze? Dwójka buław jako wyzwanie, czyli podejmujesz jakąś decyzję, a nie pytasz się kogoś z otoczenia, czy w tym terminie może. I wykupujesz na przykład wczasy, umawiasz, wykupujesz jakiś domek, coś rezerwujesz, coś załatwiasz, wydajesz pierwsze pieniądze, a potem ten ktoś ci mówi: rany, skorpion, ale ja w tym czasie nie mogę, no nie mogłeś zapytać. Trzeba było wcześniej. Ja naprawdę bym się ucieszyła, ucieszył, gdybyś się zapytał i gdybyśmy ustalili razem termin. Ja wiem, że chciałaś dobrze, chciałeś dobrze. Takie coś tu się pokazuje. Co wam pomoże lub przeszkodzi? Król buław. No właśnie. Król buław to jest mężczyzna, który sam dąży do jakiegoś celu, czyli wygląda to trochę tak, jakbyś ty jako kobieta na przykład, inaczej. Jeżeli to jest facet z otoczenia i wy dla tego faceta coś robicie, to ja bym powiedział, że tak jak mówiłem, możliwe, że będzie tutaj potrzeba korygowania czegoś, zmieniania czegoś, poprawiania czegoś. A jeżeli to jesteś ty tym królem buław, mimo że skorpionek, ale król buław, mężczyzna, który uważa się za bezbłędnego, on robi wszystko po swojemu i on wie, że będzie dobrze, no to właśnie problem będzie polegał na tym, że będziesz musiał potem to chyba trochę odkręcać. Co będzie podstawą miesiąca? Bardzo ciekawe zresztą. Tak, wiedza. Zobacz. Czyli tak, jeżeli to chodzi o ciążę, to jeżeli masz takie możliwości, to im więcej wiesz, tym lepiej. Czyli dodatkowe badania jakieś, e, może nawet jakieś szkolenia medyczne, typu e, poczytać sobie książki, jakieś do, doradcze coś tam, nie? Co sprawi, że ty nie będziesz działać na rympał, jak to się mówi, tylko że po prostu będziesz korzystać już z takiej profesjonalnej wiedzy, a czemu nie? To trochę czasu poświęcone, ja wiem, że lato i w ogóle, ale no bez przesady. I, i w takich kwestiach lato, nie lato, warto sobie jakieś tam wiedzę poszerzać. Inna kwestia jest taka, że karta Giermka Monet to jest karta wiedzy, lekcji, świadomości, zdobycia wiedzy.
I dlatego właśnie w tym rzecz, że zanim podejmiesz jakąś decyzję samodzielnie, to lepiej to skonsultuj z innymi osobami, zwłaszcza jeżeli postanawiasz, że jak ty uważasz, że coś będzie atrakcyjne, to i inne osoby będą przeszczęśliwe z tego powodu. No, chyba nie do końca. Coś tutaj będzie potem problematyczne. Wiecie, może na przykład wejść tak. Od razu mi się przypomniał film Kochany Urwis, gdzie była karuzela. I Urwis tak podkręcił karuzelę, że się wszystkie dzieciaki na siebie nawzajem pożygały. Nie? Dlatego tutaj, dlaczego ja do tego dążę? Bo właśnie o to chodzi, żebyś ty się zastanowiła, zastanowił, czy to, co dla ciebie jest zabawne, korzystne, przyjemne, na co masz ochotę, czy jest to kompatybilne z kimś z otoczenia. Czy ktoś z otoczenia też dokładnie na to ma ochotę, nie? Co odejdzie do przeszłości? Aha, ósemka mieczy. Przestaniesz się bać, bo ósemka mieczy to jest karta mówiąca o tym, że ktoś wszędzie widzi zagrożenie i nie ma pomysłu na coś. Ty w tym miesiącu widać będziesz bardzo kreatywną osobą i będą ci przychodziły różne pomysły do głowy. Nie tylko takie, które mają ciebie uszczęśliwić, ale takie, które uważasz, że otoczenie albo będzie się śmiało, albo będzie razem z tobą świetnie wypoczywać. Ogólnie, że będzie sympatycznie. No, tylko żebyście nie przesadzili, dlatego że wiecie jak to jest, że na przykład wy wpadniecie na pomysł robienia jakichś zawodów, a dojdzie do sytuacji, że na przykład ktoś, kto również w tych zawodach bierze udział, no, że temu komuś się coś może stać po prostu, nie? No, żeby nie było jakiegoś takiego, bo to mam wrażenie, że to niekoniecznie ciebie będzie wprost dotyczyło, tylko że twoje decyzje będą konsekwentne, nie, jak to powiedzieć, konsekwencje tych decyzji przyjdą z zewnątrz. Jakoś tak to czuję, wiesz? W myślach, w planach w takim razie. No właśnie, rycerz kielichów. Czyli e, liczysz na to, że otoczenie, jak to się mówi, przyjdzie i powie mój ci on, mój skorpionek, moje mua, mua, mua i w ogóle, e, że otoczenie to doceni, że będą zachwyceni tymi twoimi pomysłami, że będzie cudownie i w ogóle. Nie mówię, że nie, ale podstawą miesiąca jest zasięgnij wiedzy, czyli najpierw zapytaj się, czy ten ktoś rzeczywiście ma na to ochotę, Jeżeli to jest kwestia ciąży, tak jak powiedziałem, czyli jeżeli masz jakieś zasoby finansowe, dzięki którym możesz jakieś dodatkowe badania porobić, porób, a czemu nie? Jeżeli chcesz być w ciąży, też może to tego do, do, to dotyczyć poszerzanie wiedzy medycznej. Połowa miesiąca, ósemka buław, oj, się będzie dużo działo. Ósemka buław, dużo wydarzeń, dużo podróżowania, korespondencji. E, ogólnie bardzo dynamiczny czas. No bo jednak ósemka buław, wiele się dzieje. Ja nie mówię, że to jest ten moment, w którym rzeczywiście tam coś się odpali, jak ja to mówię. Ale nie, naprawdę tutaj wygląda na to, że połowa miesiąca to tu się, o, będzie wydarzało. Ty jako osoba, coś czuję, że będziesz osobą mm, z bardzo dużym poczuciem humoru, że będziesz kimś, tak, karta gwiazdy, ty będziesz chciała, chciał czuć się gwiazdą. Dusza towarzystwa, tak się to określa. Dusza towarzystwa, ktoś uwielbiany, ktoś, kto e, błyszczy, dosłownie jak gwiazda. Skorpionek będzie chciał tutaj pokazać, że jest osobą, która wzbudza zachwyt w otoczeniu. Dobrze, ja nie mówię nie, ale no wiecie, zastanówcie się nad tym, w sensie takim, jeśli macie jakiś pomysł na to, żeby zabłysnąć w otoczeniu, to jeszcze się zastanówcie nad konsekwencjami, czyli zanim coś zrobisz, pomyśl, czy czasem się nie wydarzy coś, co wam się odwróci, no i będzie potem na was, wiecie o co chodzi. Otoczenie wobec skorpionków. Dwójka, ach Bożeż ty mój. E, dwójka kielichów. Nie no, otoczenie będzie zachwycone tobą, ja nie mówię, że nie. Dwójka kielichów, jeżeli jesteś singlem, to po prostu e, mój ci on, moja ci ona, nie? E, jeżeli to jest inna kwestia, jakaś tam przyjaciele, czy, czy rodzina, jedziecie z rodziną, nie no, wszyscy będą przeszczęśliwi, ja nie mówię, że nie. Wszystko idzie bardzo, bardzo ładnie, nie? Tylko że potem może się coś wydarzyć, co no będzie wymagało trochę... Y, inaczej, otoczenie to doceni, faktycznie doceni, powie: Skorpion, masz cudowny, miałaś cudowny pomysł, miałeś cudowny pomysł, tylko że no wyszło jak wyszło, <laughs> nie? Ale pretensji chyba mieć nie będą, jeżeli coś pójdzie nie tak. Nadzieję, obawę, widzisz, dziesiątka kielichów. Masz nadzieję, że nie tylko ty, ale otoczenie będzie zachwycone, będziecie przeszczęśliwi, będzie super. Wiecie, jak to się robi, tam te grille, jakieś tam wypady razem wspólne, nie? Kampery i tak dalej. Koniec miesiąca. No właśnie.
Cesarz. Czyli ogólnie ja bym powiedział tak, że wygląda to świetnie. Cały rozkład tutaj wygląda rewela. Jeśli chodzi o cesarza, to może być tak, że jeżeli jesteś singlem, to faktycznie poznasz osobę do stałej relacji. Nawet w lato, a co? Czemu nie? Cesarz to jest też szef, to jest też ojciec, to jest osoba odpowiedzialna. Dobrze, to dopytujemy w takim razie. Dwójka buław wyzwaniem dla skorpionów w sierpniu. Czemu? Ano temu, że jest wisielec, czyli pamiętaj, żeby na wszystko popatrzeć z zupełnie innej perspektywy. Bo to nie chodzi o to, że otoczenie będzie na ciebie warczeć, jak coś nawywijasz, tylko chodzi o to, że po co masz otoczeniu robić problemy? Znaczy, żeby to było bezpieczne dla otoczenia. O, w ten sposób, nie? E, otoczenie cię doceni, będą zachwyceni tobą. Naprawdę, to będzie cudowne. Ale coś będzie tam takiego, co... Hmm, czemu jest tutaj król buław? Czyli co tobie przeszkodzi lub pomoże? Mhm, dziesiątka buław. Poczucie ciężkości. To jest karta mówiąca o tym, żebyś potem nie miał e, jakichś takich, nie wiem, no wyrzutów sumienia. Czyli wiesz, tutaj bardziej chodzi o to, upewniaj się. Ja nie mówię, że masz nie być tą gwiazdą. Ja nie mówię, że masz nie spełniać jakichś tam pomysłów fajnych, jakichś życzeń, jakichś grilli e, i tak dalej, i tak dalej. Ale lepiej pewne rzeczy zweryfikuj. Żeby potem nie było tak, że ty to musisz poprawiać, korygować, zmieniać. No nie? Albo już nie daj Boże, żeby to się skończyło na przykład, że chcesz dobrze, tak jak tam widziałem nawet taki filmik, to jest dokument, nie? Tam było faktycznie, że świadek miał dać obrączki, ale się potknął na schodach. No i oczywiście państw para młoda, jak to się mówi, oraz ksiądz wpadli przez tego kogoś do stawu, bo to było robione akurat w plenerze i nie wiem jak to nazwać, podest jest na brzegu, podest był na brzegu stawu. No i oczywiście po schodach na tle tego stawu miała być pięknie, ładna pogoda, słonecznie, dookoła zielono, przyroda. No, powiedziałbym cudo, nie? Cud, miód i maliny.
Ale chyba nikt nie przewidział sytuacji, że świadek się potknie na schodach i wpadnie z impetem w państwa młodych, a państwo młodzi stracą równowagę i pociągną za sobą osobę udzielającą ślubu i wszyscy, cała trójka wpadnie do stawu, nie? To tego to <laughs> nikt nie przewidział. No i właśnie w tym jest rzecz, żeby takie rzeczy też brać pod uwagę, nie? E, dobrze, Giermek monet podstawą miesiąca. Czyli no będziesz tutaj naprawdę kimś, kto będzie rozwalał bazę dosłownie. Giermek monet podstawą miesiąca, bo sprawiedliwość. No to jest karta oceniaj za i przeciw. Tak jak z tym ślubem było, że dobra, no wybierasz sobie takie miejsce, ale zastanów się, czy jest jakaś opcja, która może potem narobić tobie problemu. Jeżeli nie jest, cudownie. Ale jeżeli może być z tego jakiś problem dla ciebie, albo dla osób, które kochasz, które cenisz i w ogóle, to weź to jakoś ewentualnie pozmieniaj, nie? Ósemka mieczy odejdzie do przeszłości, czyli karta bezradności, karta mówiąca o tym, że może jesteś osobą nieśmiałą, może wycofaną, może pewnych rzeczy się boisz. Jest jakaś bezradność w tym, może się wstydzisz na przykład powiedzieć komuś, co czujesz. Zaproponować jakiś wspólny wyjazd, bo dotychczas nie mogłaś, nie mogłeś, nie? To ten miesiąc będzie takim, w którym ty naprawdę, no David Copperfield dosłownie z was, nie? No dobrze, ósemka mieczy odejdzie do przeszłości, bo jest królowa kielichów. No czyli e, możesz chcieć zaimponować tej kobiecie, możesz, chce, możesz chcieć zostać mamą, bo to też jest karta mamusi. Ewentualnie może być, możesz ty być w związku z kimś, kto chce, marzy o tym, żeby być mamą, no nie? Rycerz kielichów w myślach, planach, czyli zobacz, cokolwiek zrobisz w tym miesiącu, mam wrażenie, nie zrobisz tego dla siebie, ale będziesz chciała, chciał usłyszeć, jaki ty jesteś cudowny, jaka ty jesteś cudowna, kocham cię, matko jedyna, ale ty jesteś naprawdę szok, nie? I tak dalej, i tak dalej. Komplementy, deklaracje uczuć. Jeżeli chodzi o pracę, pochwały na przykład, nie? Dobrze, rycerz kielichów w myślach, w planach. Że otoczenie to cię będzie na rękach nosić za jakiś czas. No bo jeżeli jest siódemka monet, to jest karta mówiąca, podejmuję działania, które mają przynieść mi konkretne korzyści za jakiś czas.
I ty podejmujesz teraz te działania w sierpniu, żeby potem ciebie na rękach nosili i mówili, moja ci ona, mój ci on, no nie? No dobrze, bardzo aktywna, aktywny będziesz w miesiącu sierpniu w połowie. Dlaczego jest ósemka buław? No tu się będzie dużo działo, ewidentnie. Mhm. As mieczy. Karta mówiąca o tym, że na przykład będziesz podpisywać jakieś umowy. Może być też jakaś... Wiecie co, ja tu jeszcze jedną kartę dołożę. Aha, no właśnie. E, ósemka mieczy. Czyli z osoby, która nie wie co robić, boi się i tak dalej, nagle kompletnie w drugą stronę to idzie. Zupełnie, wszystko się zmienia. Nagle dostajesz takiego poweru, wiecie, to jest często u, u pasjonatów tak to działa, że na początku nie masz przekonania, a potem jak się rozkręcasz, to o, to już idzie, nie? Karta gwiazda, wy jako osoby, i ja naprawdę czuję, że to chodzi o to, że wy chcecie zabłysnąć. I to nie, nie wcale tak, że jak chcesz zabłysnąć skorpionie, to posyp się brokatem, <laughs> żadne takie. E, no zobaczmy, dlaczego gwiazda. Czemu skorpion postanowił tak błyszczeć? No, król monet. Czyli może być tak, że chcesz wejść w stały związek, chcesz być tatusiem, chcesz pokazać się odpowiedzialną osobą, a jeżeli jesteś kobietą, to może być tak, że temu facetowi próbujesz zaimponować jakoś, nie? Dwójka kielichów, ale wiedz, że ta druga strona też ma do ciebie uczucia, też ma zaufanie. Doceni to jak najbardziej, nawet jak ci wyjdzie to trochę pokracznie. Jeżeli to jest kwestia, tak jak mówiłem, ciąży czy chęci posiadania dziecka, to ja bym powiedział, że jak najbardziej. Dwójka kielichów w otoczeniu. No, dziewiątka. Jak wcześniej ktoś miał jakieś obawy, jak wcześniej ktoś zachowywał się w sposób, ha, jakby to powiedzieć, bardzo zdystansowany do ciebie, to, to praktycznie, wiesz, cokolwiek się wydarzy, już powiedzmy to tak, cokolwiek się wydarzy, w otoczeniu będą osoby, które będą tobą zachwycone. Pokochają cię, dosłownie tłumy fanów będziecie <laughs> mieć. E, dobrze, dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów w nadziejach, obawach. Dlaczego? Ja myślę, że to jest nadzieja. Mam nadzieję, że stworzę szczęśliwą rodzinę. Mam nadzieję, że w firmie wszyscy będą zadowoleni. Mam nadzieję, że będę mieć dużo fanów i tak dalej. No, ty jesteś po prostu w tym miesiącu osobą niesamowicie kreatywną.
No, petarda, to co wy będziecie wyprawiać, to och. Ale co ciekawe, no zobacz. Król, królowa monet, król monet, nie? Tutaj. Czyli osoba, która panuje nad swoim życiem, jest w stałym związku, wie co robi, wszystko jest jak najlepiej poukładane. No dobrze, dobrze, tylko pamiętajcie, tam w przełożeniu była ta czwórka mieczy, czyli jeżeli masz zamiar mm, coś fajnego dla otoczenia zrobić, to zastanów się nad tym, żeby nie było czasem jakiejś wtopy. Chociaż tą wtopę ci otoczenie wybaczy, nie? Yy, ale no to po co, po co, że tak powiem, odwalić jeszcze dodatkowy numer? Chociaż czasami się mówi, że jak odwalisz jakiś taki numer, to potem będziecie mieli co wspominać. No to dobra. Czemu cesarz na koniec miesiąca? Bo król buław. A król buław jest tutaj. Czyli może być tak, że spotkacie osobę do stałej relacji, przeznaczeniową nawet. Może być tak, że rzeczywiście zaimponujecie temu komuś niesamowicie. Będą jaja, będzie kupa śmiechu. <laughs> A jeżeli chodzi o ciążę i rodzinę, to też jak najbardziej jakieś dodatkowe badania. Może pojawią się jakieś nowe możliwości, czyli wcześniej nie było, a teraz nagle się okazuje, że jest opcja. No, uda się, uda, myśl pozytywnie. Oczywiście pamiętaj, żeby na pewne rzeczy umieć spojrzeć też z trochę innego mm, profilu, może tak to ujmę, ale tak czy inaczej będzie się działo. Dziękuję.